Dobrze jest się rozwijać, dobrze jest poznawać, dobrze jest wiedzieć. Ksiądz Bosko od najmłodszych lat chętnie sięgał po książki.
Ani odległość, ani brak środków nie przeszkadzały Jankowi w zdobywaniu wiedzy. Jan Bosko przybywa do Chieri jako wiejski chłopak, który miał siedemnaście lat i, by, i był pełen dobrych chęci. A opuszcza to miasto w wieku dwudziestu sześciu lat już jako kapłan, który bardzo chciał pracować z młodymi ludźmi. To właśnie tutaj ukształtował się jego charakter i to tutaj podjął decyzję o swojej przyszłości. Lata nauki w Chieri to nie był dla niego łatwy czas. Kosztowało go to wiele mozolnej pracy oraz często zarwanych nocy nad książkami. A to właśnie tą drogą chodził do swojej szkoły. W Chieri, właśnie tutaj, zaczynała się dzielnica żydowska. Janek Bosko był w niej co niedzielę. A to dlatego, że lekcje w szkole w Chieri trwały od poniedziałku do soboty. A z racji tego, że Żydzi w soboty mają szabat, to nie mogli być na tych lekcjach. Janek w każdą niedzielę przybliżał im, co było na lekcjach poprzedniego dnia. I podczas jednego pobytu tutaj Janek poznał żydowskiego chłopca, który miał na imię Jakub. Ale każdy w sumie wołał na niego Jonasz. Okazało się, że chłopcy bardzo szybko zostali przyjaciółmi. Grali razem na pianinie, czytali czy śpiewali. Jonasz też bardzo polubił anegdoty księdza Bosko.
Jonasz zadecydował, że wiara jego przyjaciela będzie również jego wiarą. Niestety jest też smutna część tej historii. Mama Jonasza była Żydówką i kiedy dowiedziała się o zmianie przekonań syna, bardzo się zdenerwowała. Powiedziała mu, że ma opuszczać jej dom. Ale na szczęście Jonasz miał ufność w Bogu i nie bał się konsekwencji podjętych przez siebie decyzji. Na chrzcie przyjął imię Alojzy, a jego rodzice chrzestni wzięli go pod swój dach, a on stał się ich synem. W czwartej klasie Jankowi przydarzyła się historia, którą przykuł uwagę kolegów z klasy. Pewnego dnia na lekcji łaciny Janek zorientował się, że zapomniał podręcznika. Dlatego, aby nie dać tego poznać profesorowi, położył na ławce podręcznik od gramatyki. Niestety, gdy dowiedzieli się o tym koledzy, byli nieco mniej dyskretni. Profesor, zauważając poruszenie, kazał Jankowi wstać i przeczytać fragment książki. Na co ten zaczął słowo w słowo mówić tekst książki, którą powinien mieć przed sobą. Zdumieni chłopcy zaczęli bić mu brawo. Gdy profesor poznał powód tego poruszenia, tej całej radości, powiedział Jankowi, że wybaczy mu tym razem, ale aby ten dobrze wykorzystał powierzony mu talent.
trzydziestego października tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku Jan Bosko przekracza progi seminarium.
Dowiedzieliśmy się od mieszkańców pewną ciekawostkę. Zostało ono tu otwarte z powodu epidemii cholery. Aby uniknąć gromadzenia dużej ilości osób w jednym miejscu, seminarium z Turynu zostało podzielone na kilka mniejszych.
Zanim tutaj przyszedł, dzień wcześniej w jego domu rodzinnym miało miejsce ważne wydarzenie. Matusia Małgorzata powiedziała mu pewną przestrogę, którą potem kierował się przez całe życie.
Trzydziestego października miałem być już w seminarium. Mój skromny ekwipunek był gotowy. Rodzina się cieszyła, a ja jeszcze bardziej. Tylko matka spoglądała na mnie często w głębokim zamyśleniu. Chciała coś mi powiedzieć i czekała na sposobną chwilę. W wieczór przed wyjazdem wzięła mnie na bok i powiedziała mi oto te głębokie słowa. Janku, przywdziałeś strój kapłański. Cieszę się z tego tak, jak tylko matka może się cieszyć, że jej syn jest na dobrej drodze. Pamiętaj jednak, że to nie szata zdobi, a cnota. Gdyby któregoś dnia naszły cię wątpliwości co do twego powołania, nie okrywaj tej szaty hańbą. Zdejmij ją natychmiast. Wolę mieć syna ubogiego chłopa, niż zaniedbującego swe obowiązki księdza. Kiedy urodziłeś się, poświęciłam cię Matce Boskiej, a kiedy zacząłeś naukę, poleciłam ci zawsze kochać naszą matkę. Teraz polecam ci, byś oddał jej się cały. Kochaj tych kolegów, którzy ją kochają. A jeśli zostaniesz księdzem, rozkrzewiaj wokół siebie miłość do niej. Po wypowiedzeniu tych słów głęboko się wzruszyła. Ja płakałem. Odpowiedziałem mamie. Mamo, dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Nigdy nie zapomnę twoich słów. Zabiorę je ze sobą jako skarb na całe życie. Wczesnym rankiem udałem się do kierii, a wieczorem tego samego dnia przekroczyłem próg seminarium.
To był czas kształtowania się jego przyszłego posłannictwa. Tu na placu, gdzie klerycy spędzali swoje przerwy, znajduje się zegar słoneczny, pod którym wypisana jest sentencja: radosnym czas płynie szybko, a smutnym powoli. Janek, wielokrotnie patrząc na nią, postanowił wprowadzić tę sentencję w swoim życiu.
Szczególnie przyglądał się wychowawcom. Niestety tworzyli oni duży dystans z klerykami. Wtedy ksiądz Bosko postanowił sobie, że on nie chce taki być, ale chce być blisko razem ze swoimi wychowankami.